Nazywam się Gretheran, mam osiemnaście lat. Chodzę do liceum ogólnokształcącego i niedługo będę zdawał maturę. Ten test życia nie jest dla mnie problemem, a miliard różnych testów na ocenę, na które muszę się nauczyć. Z dodatkowych informacji, nie jestem w związku z dziewczyną ani z nikim, ponieważ takiego nie posiadam. Dzisiaj o godzinie pierwszej po południu kończę lekcję. Myślicie, że będzie to normalny powrót do domu? <laughs> Od tego momentu pokażę wam historię o S C P. Uff, nareszcie koniec lekcji. Ciekawe, co będzie dalej. Będę musiał wrócić do domu, by zrobić odcinek, ze względu na to, że widzowie na mnie czekają. E, wiedziałeś, jaki jest odpowiedź w zadaniu trzysta sześćdziesiątym szóstym podpunkcie D? Tak, to jest odpowiedź D, bodajże, bo ja to tak zaznaczyłem. Aktualnie przystanek autobusowy nie działa, co jest standardem tutaj. I najkrótszą ścieżką do mojego domu będzie przez las. Obawiam się, że troszeczkę może być to ryzykowne, ale warto obejrzeć sobie naturę przy okazji. Po co ja się wybierałem w ten las? Teraz pada i burza jest. Ja nie wytrzymam normalnie. Zakonniście! <coughs> Gdzie ja jestem? Tu jest strasznie ciemno, a moja latarka za bardzo nie świeci w ciemności zbyt dobrze. Co to może być? Mógłbym się ciebie zapytać, kim ty jesteś? Hmm, no wiesz, nie mogę z tego miejsca wyjść, bo jest ciemno. Czy ty mnie poprowadzisz? Ja nie mam naprawdę czasu. Znajdziesz mi to wyjście, bo potrzebuję zrobić pracę domową oraz też nagrać odcinek dla widzów. A to nie jest taka prosta rzecz tego to wszystko ogarnąć. Pomożesz w końcu?
No to trudno, jak nie wiesz, to nie wiesz, bo nie odpowiadasz, więc sam sobie znajdę to wyjście. Co to był za dźwięk? O cholera! Muszę stąd szybko spierdzielać! Nie widzę go już. Mam nadzieję, że go zgubiłem, bo nie wyglądał na przyjaznego od samego początku. O, o ja pie...